Zadyma na młynie Unii, Stal Gorzów z oprawą, Ostrów z mocnym wyjazdem. Zapraszam na kibicowskie podsumowanie ostatniego tygodnia. Zanim jeszcze przejdziemy do materiału, to zapraszam każdego bardzo serdecznie na nasz serwer Discord Polscy Kibice Żużla. Link w opisie. A teraz zapraszam do oglądania. trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie trzynastej na Motoarenie w Łodzi miejscowy Orzeł pojechał z Ostrowem Ostrów Wielkopolski. Na stadion przyszło cztery tysiące sto dwudziestu pięciu kibiców oraz konkretna delegacja z Ostrowa w postaci czterystu pięćdziesięciu osób. Miejscowi kibice prezentują słabo nabity młyn, prezentują transparent również poświęcony tragicznie zmarłemu majorowi Maciejowi Krakowianowi. Dodatkowo machają flagami Polski. Końcowy wynik tego spotkania to czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden dla Orła Łódź. Tego samego dnia o godzinie piętnastej Wybrzeże Gdańsk pojechało z Lokomotivem Daugavpils. Wspominam o tym meczu, aby zobrazować wam, że w Gdańsku powraca moda na żużel. Gdańszczanie prezentują dobrze nabity młyn, wywieszają kilka nowych flag oraz transparent o treści tylko awans. Nie wiem jak was, ale mnie cieszą takie widoki. Mam nadzieję, że w Gdańsku będzie to szło w jak najlepszą stronę. Wynik spotkania to aż sześćdziesiąt do trzydziestu dla Wybrzeża. W piątek dwudziestego dziewiątego sierpnia w ramach playdownów żużlowej Ekstraligi Falubaz Zielona Góra pojechał rewanżowy mecz z Rowem Rybnik. Na stadion przyszło dziesięć tysięcy kibiców oraz delegacja rybniczan w postaci około stu trzydziestu osób. Falubaz wystawia dobrze nabity młyn, jednak tego dnia nie prezentuje żadnej oprawy. Przez cały mecz panuje gęsta atmosfera i wymiana uprzejmości. Końcowy wynik spotkania to wysokie zwycięstwo Falubazu pięćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch. Również w niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia w ramach rozgrywek Krajowej Ligi Żużlowej Polonia Piła odjechała zaległy mecz ze Startem Gniezno. Przeczytam wam relację polonistów z tego meczu. Po ostatnim zamieszaniu z odwołaniem meczu w końcu udało nam się zasiąść na trybunach i obejrzeć spotkanie ze Startem Gniezno. Tego dnia w zorganizowany doping zaangażowało się około sto pięćdziesiąt osób. Mimo że na sektor D trzy wyprzedane zostały wszystkie bilety, nie udało nam się wypełnić go do ostatniego miejsca. Na prezentacji pokazaliśmy oprawę złożoną z machajek w naszych barwach oraz transparent z piekła do chwały.
Nawiązywało to do sytuacji sprzed kilku lat, gdy klub był na samym dnie, a także do obecnej walki o wymarzony awans. Doping trzymał dobry poziom, a chwilami był naprawdę bardzo mocny. Coraz częściej udaje nam się wciągać do zabawy boczne sektory i całą prostą. Momentami wyglądało to naprawdę zajebiście. Po czwartym biegu na płocie zawisła tradycyjnie flaga świętej pamięci Pumby oraz flaga Polonii Piła, której nie było na trybunach od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na torze wygrywamy pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem. Taki wynik chyba każdy brałby w ciemno, a my jeszcze dopisujemy do tego sporą zaliczkę przed rewanżem. Za tydzień wszyscy widzimy się w Gnieźnie. Z kibicowskimi pozdrowieniami. Na mecz dociera również delegacja Startu Gniezno ze swoimi zgodami. Końcowy wynik meczu to pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu dla Polonii Piła. Również jeżeli jesteśmy już przy Starcie Gniezno, to niedawno na ich facebookowym profilu Start to my pojawiła się zapowiedź nadchodzącego rewanżu z pilską Polonią, przygotowana przez młodych startowców.
Wszyscy do młyna! Tak jest, to wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Tak jest, to wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Tak jest, to wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Tak jest, to wszyscy do młyna! Chcemy awansu! Tak jest, to chcemy awansu! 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 Start Gniezno! Tak jest, to! Tak jest, to! Tak jest, to! Tak jest, to! G K S Z! G K S Z! Jebać, jebać, G K S Z! G K S Z! G K S Z! Jebać, jebać!
G K M
Tego samego dnia o godzinie piętnastej piętnaście Polonia Bydgoszcz pojechała z Wilkami Krosno rewanżowy mecz półfinałowy pierwszej ligi. Na stadionie dopingowało dziewięć tysięcy kibiców oraz skromna delegacja krośnian. Poloniści wystawili porządny młyn i dla lepszego zobrazowania przytoczę wam relację z tego meczu. Rewanżowe spotkanie z drużyną z Krosna było tylko formalnością dla żużlowców przed finałem, na który czeka cała biało-czerwona Bydgoszcz. Tego dnia prezentowany młyn był konkretnie nabity. Mogliśmy liczyć na wsparcie naszych braci z Olsztyna, Grudziądza oraz Łomży. Dzięki za wsparcie. Z racji daty meczu grupa Ultras from Polonia prezentuje okazjonalny transparent odnoszący się do rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej o treści Chwała bohaterom września trzydziestego dziewiątego wraz z białymi i czerwonymi flagami na kijach, które prezentowały barwy narodowej flagi. Doping tego dnia był na wysokim poziomie. Przypominamy sobie stare dobre przyśpiewki oraz dodajemy trochę świeżości do naszego repertuaru. Atmosfera na tym meczu była zajebista, lecz liczymy na to, że na finałowym spotkaniu już w niedzielę pokażecie, że to tylko była rozgrzewka. Końcowy wynik spotkania to sześćdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu dla Polonii Bydgoszcz. Również tego samego dnia na Smoczyku w Lesznie Unia zmierzyła się w półfinale ze Stalą Rzeszów. Na stadion przyszło dziesięć tysięcy pięćset kibiców oraz delegacja Rzeszowian. Co do kibiców gości to bardzo słaby wyjazd. Parę dni przed meczem poinformowali, że wyjazd zorganizowany się nie odbędzie i każdy jedzie na własną rękę. Było widać tego skutki. Ostateczna liczba żurawi to około czterdzieści osób. Miejscowi kibice natomiast pokazali się z dużo lepszej strony. Młyn dobrze nabity, jednak tego dnia bez oprawy. Nie mogę jednak nie wspomnieć o bardzo ciekawej sytuacji z sektora fan na tym meczu. W pewnym momencie wśród kibiców Unii pojawiło się dwóch smutno wyglądających panów, którzy mieli robić zdjęcia paru chłopakom. Po zauważeniu tego przez kibiców Unii, wspomnieni panowie musieli opuścić młyn i udać się po pomoc medyczną. Jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Dajcie znać w komentarzach. Końcowy wynik meczu to pięćdziesiąt cztery do trzydziestu pięciu dla gospodarzy. Dzisiejsze podsumowanie zakończymy w Gorzowie, gdzie miejscowa Stal pojechała z Włókniarzem Częstochowa. Na trybunach zasiadło dziesięć tysięcy pięćset kibiców oraz delegacja Lwów. Ten dzień dla Stali Gorzów był zdecydowanie najlepszy pod względem kibicowskim w tym roku. Dla odpowiedniego zobrazowania wam tego meczu przeczytam relację z profilu Stowarzyszenie Kibiców K S Stal Gorzów Stalowcy. To był zdecydowanie najlepszy mecz na trybunach w tym sezonie. Od pierwszego biegu ruszyliśmy z głośnym dopingiem, w który włączył się cały stadion. W przeciwieństwie do zawodników trzymaliśmy formę aż do piętnastego biegu. Na spotkaniu zaprezentowaliśmy dwie oprawy.
Pierwszą pod hasłem Nasze barwy, nasz klub, a drugą z motywem kostuchy i hasłem Oszukać przeznaczenie. Ta druga nawiązywała do trudnej sytuacji przed rozpoczęciem sezonu. Wszyscy nas skreślali, a mimo to przejechaliśmy ligowe zmagania w tym roku. Płot podczas meczu zdobiły trzy flagi, z czego jedna zadebiutowała, a mianowicie fana Serce Stadionu. Po siódmym biegu wywiesiliśmy dwa transparenty z napisem Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, pamiętamy. A cały stadion wspólnie odśpiewał hymn Polski. Ogromny szacunek należy się Andrzejowi Lebiediewowi, który jako jedyny po meczu wziął mikrofon i skierował kilka słów do kibiców. Przy okazji wspominam jeszcze o gorzowskim marszu przeciwko nielegalnej imigracji, w którym Stal Gorzów brała udział w kilkanaście osób. Mecz zakończony zwycięstwem Częstochowian czterdzieści siedem do czterdziestu trzech. I to by było na tyle w tym materiale. Przyszłe podsumowanie będzie bardzo obfite. Już teraz wiem o co najmniej trzech oprawach, które się szykują. Zapraszam jeszcze raz na Discorda i na Instagrama.